Nazywam się Aneta Jadowska. Piszę fantastykę i kryminały i przygotowałam dla Was dzisiaj mały pakiet e, książek, które poprawiają humor. Przy okazji większość z nich zawiera trupy, ale jak wiadomo, to się w ogóle nie wyklucza. Poprawienie nastroju e, z trupem w zestawie to właściwie idealny zestaw na e, wakacje i każdą inną porę roku. E, pierwszą książką, którą chciałam Wam zaprezentować, jest Kołysanka dla czarownicy Magdaleny Kubasiewicz. E, to gatunek e, pod pewnymi względami dla mnie najbliższy, czyli urban fantasy, czyli połączenie fantastyki, e, wątków kryminalnych, e, sporo humoru, fantastycznie wykreowany świat, alternatywna Warszawa z posiadaczami magii, którzy tworzą rodzaj skomplikowanych korporacji. Główna bohaterka Jagoda Wilczek, zwana Jagą, jest specjalistką od klątw i jest to fach mało poważany, a jednocześnie niezbędny, ponieważ do kogo zgłosić się, jeżeli wszystko zaczyna się w życiu plątać i wygląda na to, że zostaliśmy przeklęci przez konkurenta w biznesie na przykład. Jaga ma spore wyzwanie przed sobą, odkrywa sekrety zarówno własnej rodziny, jak i mm, innego po, po, potężnego mm, rodu, e, który rządzi poniekąd Warszawą, e, i klątwa, mm, którą musi złamać, e, czyli klątwa Śpiącej Królewny, dla niektórych jest tylko legendą, dla innych jest e, powodem do, do zemsty. E, Brzmi to wszystko e, może skomplikowanie, ale jest to świetna i idealna do, do czytania powieść, w której trochę inaczej patrzy się na Warszawę, trochę inaczej się patrzy na rzeczywistość dookoła. Urban fantasy ma tendencję do tego, żeby zacierać tą granicę pomiędzy magią i rzeczywistością i, i można się przy niej fantastycznie, fantastycznie bawić. Dla wszystkich, którzy lubią urban fantasy i fantastykę, polecam serdecznie Magdę Kubasiewicz. Jest to pierwszy tom jej tetralogii, kolejny już wkrótce, ale można je czytać całkowicie niezależnie od siebie, więc nikt nie poczuje się zagubiony w trakcie. Kolejną książką, którą chciałam Wam zaproponować, jest absolutnie cudowny Zaplanuj sobie śmierć Magdaleny Wójtowicz. Jest to powieść, która dzieje się w zakładzie pracy, zakładzie produkcyjnym, w którym pewnego dnia e, znajduje się trup. <laughs> To jest zawsze dobry początek, dobry początek historii. E, Nigdy wcześniej nie myślałam o tym, jak praktycznie destrukcyjne właściwości ma trup na zakład produkcyjny, jak wpływa na rzeczy takie jak B H P. Tymczasem cała ekipa książki Mag- Mileny Wójtowicz Musi się nad tym zastanawiać, ponieważ zakład stoi, śledztwo trwa, prokurator jedzie <laughs> i bardzo długo dojechać nie może, więc wszyscy gromadzą się z jedną misją, z jednym celem: znaleźć mordercę, rozwiązać sprawę tak, by móc realizować zamówienia i produkcja ruszyła bez dalszych, dalszych przeszkód. Nie jest to łatwe, zwłaszcza kiedy okazuje się, że tak naprawdę motywów do owego zabójstwa jest mnóstwo, potencjalnych um, sprawców też bez liku. Sprawy się komplikują, kiedy na pomoc zostanie sprowadzony były mąż jednej z głównych bohaterek, która zresztą jest główną podejrzaną, więc trudno powiedzieć, gdzie leżą właściwie w tym momencie <laughs> jego interesy i w czyjej drużynie będzie cheerleadował. Absolutnie cudowna, zabawna i rozkoszna książka z zupełnie innym miejscem zbrodni i zupełnie innymi okolicznościami niż większość tego, z czym udało mi się dotąd spotkać. Komedia kryminalna Mileny Wójtowicz. Świetny początek um, przygody z tą autorką. Kolejną grubą, grubą, grubą historią, absolutnie przezabawną, jest książka Dywan z wkładką Marty Kisiel. Marta Kisiel ma moim zdaniem jedno z najlepszych poczuć humoru w pisarskim świecie. Jej komedia naprawdę jest komedią. To jest jedna z tych książek, których nie należy zabierać ze sobą do tramwaju, do pociągu, ponieważ chichotanie w miejscach publicznych nadal nie, nie jest <laughs> uważane za całkiem normalne. Książka jest absolutnie rozkoszna. Główna bohaterka Teresa jest księgową z wielkim upodobaniem do kasztanek i całkowicie przypadkowym talentem do znajdowania zwłok w miejscach nieprzewidywanych. Gorzej, jeżeli owe zwłoki znajduje w jej własnym rodzinnym dywanie, a głównym podejrzanym wydaje się być jej mąż. Na szczęście do pomocy ma swoją teściową <laughs> i wspólnie próbują rozwikłać sprawę morderstwa tak, żeby Andrzejek nie wylądował na długie lata w więzieniu, ponieważ zwyczajnie nie poradziłby sobie za, za kratami. Więc panie w absolutnie przekomiczny sposób, w, komplikując najprostsze rzeczy, jakie tylko można, rozwiązują, rozwikłują sprawę. Pojawia się mnóstwo przezabawnych charakterów, dzieci głównej bohaterki, sąsiedzi, przypadkowi fani Toma Sellecka z wąsem. Jest jakby galeria charakterów, galeria osobowości i mnóstwo, mnóstwo śmiechu w tej cudownej historii. Marta napisała już kolejne, kolejne tomy z Tereską, ale to od tego warto zacząć przygodę, przygodę z nimi i serdecznie polecam.
A jeżeli już jesteśmy przy Marcie Kisiel, jej absolutnie najnowsza powieść kryminalna, właściwie komedia kryminalna, dzieje się w środowisku małego wydawnictwa. Jednego z tych małych wydawnictw, które wydaje wszystko od um, przepisów kulinarnych sióstr zakonnych, przypadkowe tomy poezji, po dziwne powieści historyczne z mocno erotycznym zabarwieniem. Historia zaczyna się od tego, że w bardzo niekomfortowych warunkach odkryty jest oczywiście trup, tak, jakby każda dobra historia zaczyna się trupem. Tu jest to trup redaktora i jak wiadomo powszechnie, redaktor jest osobą, która w każdym <laughs> wydawnictwie wrogów ma bez liku. Podejrzanych jest wielu, dwóch policjantów próbuje rozwikłać tą sprawę, zanim pojawi się prokurator. Policjanci, czyli Mogiła i Pozgonny, nie ustają w poszukiwaniu, gdzie największym problemem okazuje się cała ekipa zatrudniona w wydawnictwie. Jak wiadomo powszechnie w wydawnictwach nie pracują ludzie całkiem normalni. Gdyby byli całkiem normalni, być może nie mogliby pracować w wydawnictwie. Więc wszystkie możliwe okoliczności przyrody komplikujące tą sprawę występują. Znów okazuje się, że więcej osób miałoby powody, żeby pozbywać się redaktora, niż miałoby powody, żeby go się nie pozbywać. Więc sprawa się komplikuje z minuty na minutę. Plan wydawniczy drży, książki bez redaktora nie zostają, nie zostaną wydane. Była policjantka, która w tym momencie pisze gorące romanse historyczne, mocno naciska śledztwo, by jak najszybciej tą sprawę rozwikłać. Generalnie cudowna, cudowna historia pełna chaosu, rzezi i śmiechu. Więc jest to, jest to połączenie, które moim zdaniem jest typowym połączeniem dla Marty Kisiel, czyli jakby jest, jest trochę straszno, trochę um, smutno, ale chwilami bardzo, bardzo, um, bardzo zabawnie. Więc e, dla każdego, kto chciałby pracować w wydawnictwie, e, polecam tą książkę także jako ostrzeżenie e, przed tym, co może um, go spotkać i myślę, że czas zdjąć zasłonę milczenia z tego, jak naprawdę wygląda praca, praca w wydawnictwie. Wszystko z ogromnym, ogromnym humorem, jak to, jak, jak to u Marty Kisiel. Jest wreszcie e, powieść Marii Benedykt. E, powieść bardzo nietypowa. E, tu tonem wyjaśnienia jestem totalnym chuligansem Agaty Christie e, i myślę, że nie przetrwałabym e, pierwszego roku epidemii, gdyby nie Herkules Poirot i Miss Marple, e, czy to w formie literek, czy to w formie mm, świetnych ekranizacji. E, I oczywiście mm, czytałam również biografię Agaty i od lat wszyscy zastanawiają się, co wydarzyło się w pewne dwanaście dni, na które Agata po prostu zniknęła. Zniknęła bez słowa, zniknęła właściwie bez wyjaśnienia, ponieważ trudno uznać za owo wyjaśnienie To, co jakby podano jako przyczynę po fakcie, czyli że miała chwilowe zaćmienie umysłu, chwilową amnezję i tak naprawdę nie wie, co się wydarzyło przez te dwanaście dni. Ta tajemnica była jedną z tych tajemnic Agaty, która pobudzała wyobraźnię wielu. Powstawało, powstało kilka, kilka filmów, powstało kilka um, nawet sztuka teatralna, które próbują spojrzeć na, tą, na to tajemnicze zniknięcie, tak jakby tajemnica dwunastu dni Agaty była jedną z tych tajemnic, o których um, sama Agata nie miała ochoty pisać, więc musimy to zrobić za nią. Mary Benedict zrobiła to być może najlepiej. Jest to niesamowicie fajna powieść, która jest z jednej strony powieścią um, biograficzną, um, ujmuje dosyć intensywnie e, pierwsze lata małżeństwa Agaty z Archibaldem Christie, e, ujmuje także całe zniknięcie, ale dopisuje całkowicie inne wytłumaczenie całej historii. E, Kolejne rozdziały przeplatają ze sobą te początki małżeństwa i tą sytuację, w której znalazł się Archie tuż po zniknięciu. Ponieważ wyobraźcie sobie sytuację, w której znika jedna z najbardziej i najlepiej sprzedających się autorek Wielkiej Brytanii. Sprawa jest totalnie sensacyjna. Pierwsze strony gazet, tysiące, tysiące funkcjonariuszy policji i osób prywatnych przeszukują wrzosowiska, przeszukują jezioro, przeszukują staw, znajdują samochód Agaty porzucony razem z jej bagażem i śladami krwi. Wszystkie podejrzenia oczywiście spadają na Archibalda, bo wiadomo, nikt nie jest tak podejrzany jak mąż, kiedy znika żona. Zwłaszcza że są dowody na to, że w ich małżeństwie od jakiegoś czasu nie działo się najlepiej. Znakomicie uknuta intryga, w której okazuje się, nie zdradzając zbyt wiele i nie zdradzając samego zakończenia, że Agata przejęła narrację, która um, narrację w jej małżeństwie, która była dla niej w tamtym momencie bardzo niekorzystna i postanowiła zakończyć pewne kwestie po swojemu, czyli tym e, przewrotnym umysłem autorki, która potrafiła e, uknuć intrygę i fabułę nawet tam, gdzie nikt inny by jej nie dostrzegał. Świetna, świetna historia, świetna perspektywa i spojrzenie na sprawę zarówno z perspektywy Agaty, jak i z perspektywy niewiernego męża, z intensywną, intensywnym śledztwem i tym, jakie miało wpływ na um, całą rodzinę, całą rodzinę Agaty. I wreszcie sytuacja, w której Agata nie dała żadnych wyjaśnień po fakcie, tu znajduje jak jedno z wyjaśnień. Nie, nie mamy pojęcia, czy jest to wyjaśnienie prawdziwe, czy nie, ale Mary Benedict pisze o tym na tyle przekonująco, że jesteśmy w stanie uwierzyć, że tak, że jest to spójne i konsekwentne z osobowością Agaty i z tym, jak postrzegała rzeczywistość i Jak mogła doprowadzić do dokładnie takiego, te, dokładnie takiego rozwiązania um, zagadki, którą była ona sama i było jej, jej życie w tamtym momencie. Więc y, Zniknięcie pani Christie y, to kolejna propozycja dla fanów y, zarówno kryminału, jak i fanów biografii. Gorąco wierzę w to, że literatura poprawia nastrój. Te książki bez wątpienia są w stanie tego dokonać. E, Czy na gorsze dni, czy na wakacje, czy jeżeli nie mamy wakacji i chcielibyśmy mieć odrobinę lepsze dni. Każda z nich bez wątpienia jest strzałem w dziesiątkę i zapewni Wam mnóstwo, mnóstwo dobrej zabawy.